Zmniejszone podniesione stopy procentowe w USA, natomiast podniesione finalne prognozy wzrostów stóp procentowych. Rynki reagują spadkowo, indeks dolara lokalnie się umacnia. Bitcoin i rynek kryptowalut zaczyna nurkować. Jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie ETH docie i wybranych altcoinów przez Was w komentarzach w poprzednim materiale. Cześć z tej strony Łukasz, witam cię serdecznie na moim kanale, na kanale Związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co piątek najnowsza analiza rynku, omówimy sobie aktualną sytuację, co się wydarzyło od środy, omówimy sobie potencjalne dalsze scenariusze. Dla Bitcoina ETH i wybranych altcoinów przez w komentarzach w ostatnich dwóch materiałach. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, lub się nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba. Aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami, pamiętaj, żeby przybić dzwonek, zostawić łapkę w górę, komentarz, komentarz, taktyczny. Napisz jakiego altcoina chciałbyś, chciałbyś on na Was przełazował w kolejnym materiale. A a propos samego konkursu właśnie we wczorajszym materiale podsumowującym listopad, moje zagrywki Futures oraz analizy spot dostępne dla partnerów edukacyjnych został wyłoniony zwycięzca konkursu, także sprawdźcie. Kto z Was wygrał jeden z moich kursów? Później sobie przejdziemy do tych dwóch materiałów, zobaczymy, jakie altcoiny wybraliście do analizy. Już teraz możesz odebrać darmowy kurs z dostępem do darmowych grup na Telegramie. W których będą pojawiały się niektóre moje prywatne analizy na wzrost i spadki oraz spot, które w standardzie są dostępne tylko i wyłącznie dla moich partnerów edukacyjnych. W darmowym kursie dowiesz się, jak zacząć zarabianie na rynku kryptowalut, jak kupować i sprzedawać kryptowaluty na giełdzie Binance, jak tradować na giełdzie Bybit, dlaczego wybrałem właśnie tą giełdę do tradingu na wzrost i spadki. Instrukcja krok po kroku. Znajdziesz tutaj również elementy związane z analizą techniczną. Odbierz darmowy kurs? A w nim znajdziesz również informacje jak możesz dołączyć właśnie do omawianych darmowych grup. Aby to zrobić, wbijaj na mojego Instagrama lukaszpacholski.pl i ważne, abyś zrobił to, zrobiła to z mojego linku, który znajdziesz pod każdym materiałem. Dlaczego? Ponieważ w internecie pojawiają się oszuści, którzy pode mnie się potrafią podszywać. I mogą próbować cię oszukać. Więc koniecznie obserwuj mój profil, abyś miał, miała pewność, że właśnie to jest moje oficjalne konto. Dodatkowo, na moim Instagramie pojawiają się również ankiety, w których macie do wyboru dodatkowe analizy wybranych przez was altcoinów. Więc, więc warto obserwować mój profil, aby czynnie brać w tym udział i mieć dostęp do kolejnych analiz. A przy okazji, również możesz obserwować moje wyniki oraz moich partnerów edukacyjnych. W razie pytań, wiesz co robić. W środę mieliśmy informacje odnośnie podniesienia stóp procentowych. We wtorek były informacje pozytywne odnośnie spadku inflacji. W środę natomiast dostaliśmy informacje o tym, że stopy procentowe w USA z poprzednich wzrostów o 0,75 punkta bazowego teraz spadły do 0,5. Natomiast dostaliśmy informacje o tym, że prognozy się zmieniły i zamiast finalnie dojść do 3,75 lub 4 punktów, prawdopodobnie stopy procentowe zostaną podniesione do 4,25-4,50. Co skutkowało umocnieniem się dolara i spadkowej reakcji na rynkach finansowych. No i dalej tutaj mamy wyznaczone strefy, jeżeli chodzi o DXY, możemy zobaczyć kontynuację tego odbicia i ruchu wzrostowego do tej strefy podażowej. W przypadku, gdybyśmy zobaczyli ruch spadkowy, no to właśnie do tej strefy, z kolei popytowej, tutaj wyznaczonej na interwale jednodniowym, tak czyli mamy tą strefę. Na potencjalny ruch wzrostowy. W takiej sytuacji Bitcoin powinien się umacniać w przypadku ruchu spadkowego. Natomiast mamy teraz odbicie od przedwczoraj i Bitcoin i cały rynek zaczyna nam spadać. Troszkę zabrakło, aby cena doszła do wyznaczonej przeze mnie strefy. Tutaj realizowaliśmy take profit, a w zasadzie zamykałem całą pozycję właśnie z longa, ponieważ różnie mogło być i wolałem zabezpieczyć swój kapitał i wziąć po prostu zyski, co było zresztą dobrą decyzją, ponieważ. Od wczoraj widzimy ruch spadkowy. No i co cena właśnie w tym momencie zaczyna nam robić? Mamy dojście do, mamy przebicie linii, lokalnej linii trendu, mamy wybicie ostatniego oporu i lokalnego, teraz wsparcia. W tym momencie kolejne wsparcie mamy na poziomie 16,600. Natomiast tutaj mamy pierwszą strefę, pierwszą i ostatnią strefę, która może utrzymać ten lokalny ruch spadkowy do przed dalszym spadkiem do strefy 15 tysięcy, którą tutaj wyznaczyłem. Także warto obserwować, co wydarzy się w tej strefie i na moim Instagramie będziecie mogli zobaczyć, w jaki sposób kilka dni temu jeszcze przed środ środowymi, wtorkowymi informacjami, środowymi, wtorkowymi informacjami informowałem moich partnerów o tym, aby pozabezpieczali swoje pozycje, realizowali zyski na wzrostach, co było dobrą decyzją, bo jak widać rynek zareagował spadkowo i spokojnie można teraz z kilkuprocentowym zyskiem danej kryptowaluty po prostu ją odkupić, a w przypadku pogłębienia spadków będzie to pewnie jakieś kilkanaście procent, a być może nawet i po 20 na niektórych altcoinach. Ta strefa czerwona, strefa podażowa, dalej jest strefą aktywną i okej, okay, nie zobaczyliśmy już ruchu dostowego stąd, natomiast spodziewałbym się właśnie z tej strefy, jeżeli się to nie uda, zresztą tutaj już strzałeczkę mamy, no to mamy kolejną strefę, którą wcześniej wyznaczałem, czyli mamy do spełnienia pewne warunki. Oczywiście, aby ten scenariusz się też zrealizował, scenariusz wzrostowy właśnie z tej strefy, będziemy potrzebowali powrotu ceny powyżej powyżej przynajmniej tego tutaj oporu lokalnego dla ceny i utrzymaniu się właśnie ceny powyżej 17300. Może nastąpić tutaj reakcja wzrostowa, co nie oznacza, że będzie to już kontynuacja ruchu Wzrostowego właśnie do czerwonej strefy podażowej, natomiast może być odbicie i kontynuacja spadków, na co trzeba po prostu zwrócić uwagę i ewentualnie w takiej sytuacji po prostu zabezpieczać swoje pozycje przed ewentualną stratą, lub po prostu wziąć zyski i obserwować, co dalej będzie się działo. Ponieważ, tak jak wspomniałem, aby dostać kolejne potwierdzenie, będziemy potrzebowali wybicia właśnie tego oporu dla. Ceny w potencjalnym właśnie scenariuszu zatrzymania się, tych spadków i odbicia, aby kontynuować ruch wzrostowy. Na razie mamy jeszcze tutaj wsparcie na poziomie 16700, tak czyli ta szara strefa. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Mamy ładną reakcję na ETH. Za chwilkę do ETH przejdziemy i do Altcoinów, także jakby tutaj scenariusze są myślę, że znane i potwierdzenia wiecie, jakich oczekuje. Może być również tak, że cena na mnie zejdzie do tych poziomów. I przykładowo za 4 godziny cena odbije, jeżeli by nam tutaj wróciła i utrzymała się powyżej tej świeczki spadkowej, mielibyśmy świeczkę engulfing obejmującą, a w zasadzie to jest interwał, no może być na 4 godzinach, na 8 godzinach, byłby to dobry prognostyk na potencjalny dalszy ruch wzrostowy do tej tutaj strefy. Pamiętajcie, że mamy tutaj wyznaczone strefy z uwzględnieniem danych poziomów, które tutaj są na czerwono, według strategii, których uczę, według strategii, których dla siebie korzystam. Jak skutecznie analizować rynek kryptowalut, aby zarabiać na wzrostach i spadkach oraz wiedzieć, kiedy kupować i kiedy sprzedawać swoje kryptowaluty, tego uczę w moich kursach. Inwestycja w wiedzę wypłaca najlepsze odsetki i, jak widzisz, skuteczność moich analiz oraz zagrywek jest na bardzo wysokim poziomie, co możesz zweryfikować tutaj na YouTube czy na moim Instagramie. Analizy, które widzisz na moim kanale na własne potrzeby tradingowe i dla partnerów edukacyjnych, robię na podstawie wiedzy, którą przekazuję w moich pełnych 6-miesięcznych kursach zaawansowanych, gdzie krok po kroku od podstaw uczę, jak skutecznie analizować i zarabiać na rynku kryptowalut. Po ukończeniu jednego z pełnych kursów, lub kiedy opanujesz już strategię i będziesz potrafił potrafiła samodzielnie analizować rynek, powiem ci, jak uzyskać środki do tradingu. W wysokości od 5 do nawet 300 tysięcy dolarów. Możesz również zacząć od kursów miesięcznych z analizy technicznej czy analizy technicznej rozszerzonej. A co ważne, aby przyspieszyć Twój proces edukacji, do każdego kursu otrzymujesz również dostęp do mojej grupy, gdzie dzielę się swoimi pomysłami na tej, analizami na wzrost i spadki, update'ami rynku oraz spot w zależności od wybranego stopnia zaawansowania i od wybranego kursu koniecznie również sprawdź produkt spot premium którego celem jest pomnażanie wybranych topowych projektów jak wprowadzonej przeze mnie nowej serii na kanale wszystkie kursy masz możliwość kupienia na raty w złotówkach natomiast jeżeli chodzi o pełne kursy edukacyjne smartmoney i smartmoney pro Masz możliwość również kupienia na raty w USDT. Tutaj więcej informacji udzielę Ci na pliw. Także w razie pytań, kontaktuj się ze mną na Instagramie. Dokładny opis wszystkich kursów oraz przypisanych do nich grup znajdziesz w zakładce kursy. Także do zobaczenia, do usłyszenia i lecimy z dalszymi analizami. Zobaczmy, co tam na ETH. I okej, okay, o ile. Tutaj mieliśmy wybicie, tak? To o czym wam mówiłem, na interwale jednodniowym również świeczka zamknęła się powyżej, natomiast kolejna zamknęła się już poniżej i nie było tego potwierdzenia. O tyle takie ruchy wzrostowe, które wywołane są newsami, o czym również informowałem partnerów edukacyjnych, tak jak wspomniałem, zobaczycie to na Instagramie. Napisałem tam jasno, że kiedy mamy ruchy wzrostowe po newsach najczęściej. Zresztą wam też to mówię czasami na, tutaj na filmach, zobaczymy rekowery. I mówiłem wam również o tym ostatnio. I mamy rekowery, czyli. Pełna zawrotka tego, co zostało wywołane newsami, czyli były wzrosty, cena nam spadła jeszcze poniżej. Bitcoin jeszcze się trzyma, nie spadł tak nisko, to znaczy nie spadł niżej niż poziom recovery, natomiast alty widzimy, że to porobiły. No i zobaczcie, co się wydarzyło. Cena nam spada dokąd? Do wyznaczonego przeze mnie poziomu. Zobaczcie, z dokładnością co do jednego dolara mamy reakcję w tym momencie na tym poziomie. Czy to zostanie utrzymane? Tego nie wiem. Jeżeli Bitcoin będzie chciał zejść do właśnie tej strefy, którą tutaj niżej wystarczy, wyznaczyłem, to ta strefa tutaj prawdopodobnie nie utrzyma i zobaczymy zejście do kolejnej strefy i trzeba tutaj będzie obserwować i czekać na potwierdzenia właśnie na odbicie i kontynuację ruchu wzrostowego, ponieważ dalej jesteśmy lokalnie w trendzie wzrostowym. I mimo tego, że zostało tutaj przełamane zarówno to wsparcie, jak, jak i wcześniej linia trendu, to jeszcze mamy lokalny tutaj trend wzrostowy. I tak samo, jeżeli by ta strefa nam nie utrzymała, no to pamiętajcie o tym poziomie, okolice tej okolice 1040, 1040, 1040, 1020 dolarów jako istotny poziom. Raz, że jest tutaj psychologiczne wsparcie w okolicach 1000 dolarów, a dwa, widzę tutaj coś jeszcze ze swoich strategii, o czym Wam nie powiem. No i w sumie, zobaczcie, była ta strzałka tutaj, spadek na czerwono i zobaczcie, że cena tutaj ładnie, elegancko zjechała dokładnie właśnie do tego poziomu, tak, czyli nie było utrzymania się właśnie powyżej tego oporu, tylko cena nam zjechała i zaczęła kontynuować ruch spadkowy właśnie po tych newsach. I teraz aby myśleć o wzrostach na ETH, potrzebny jest tak samo powrót jak pokazywałem wam na Bitcoinie, potrzebny jest powrót powyżej tego właśnie oporu dla ceny zamknięcie się tutaj świeczki jednodniowej najlepiej, a przynajmniej aby aby zobaczyć tu świeczkę objęcia w kolejnych godzinach, czy to będzie miało miejsce, nie wiem. Sprawdzimy to. Poniedziałek, ale byłby to drobny prognostyk na kontynuację ruchu wzrostowego, a to, co się tutaj wydarzyło, miało po prostu wybić longerów, którzy mieli tutaj poustawiane swoje stop-lossy. Zobaczmy co na docie. Ok, mamy to wsparcie. Mówiłem Wam ostatnio o tym tutaj ruchu, ruchu spadkowym. To jeżeli on się odbędzie, to właśnie dot powinien wybić ten podwójny dołek. Mamy wybicie już tej linii trendu, również z punktu widzenia analizy technicznej. Tych dwóch poziomów spodziewałbym się odbicia, jeżeli chodzi o. Dota. Zobaczmy jakie altcoiny wybraliście w poprzednim materiale, w poprzednich dwóch materiałach. Oczywiście dziękuję za wasze, wasze łapki w górę, za wasze komentarze. Stol, ok. Zobaczmy czy tutaj coś było. I tutaj kilku z was w komentarzach, mm, kilkoro z was tak naprawdę, bo jeszcze były również tej panie, miały rację. Tutaj tak, najpierw góra, dojście do 18500, tak, no i w sumie cena doszła do 18500. 350, tak, czyli no prawie do tej strefy, którą tutaj wyznaczyłem I prawie do tego poziomu, który tutaj opisał nam Karol No i tutaj też pisaliście, oczywiście Monika miała rację, pozdrowienia Monika Góra jutro, a potem mocno w dół, no i mamy właśnie taki scenariusz Dobra, ILV, LTC i SOL Jutro na moim Instagramie wrzucę wam ankietę, będziecie mieli do wyboru Jeszcze jednego altcoina do analizy, także wbijajcie na Insta co tu na solu słychać? Jeżeli chodzi o sola, lokalna strefa popytowa, która może utrzymać przed dalszym ruchem spadkowym, jeżeli ta strefa puści, to jeden z tych dwóch poziomów powinien zatrzymać cenę, według mojej analizy. Oczywiście pamiętajcie, że to, to, to nie są porady inwestycyjne. Potencjalny poziom realizacji zysków na zielono. Zobaczmy Litecoina. Litecoin zrealizował nam zakładany scenariusz. Mogliście zobaczyć, właśnie. To wczoraj w statystyce z moich analiz spot, tutaj był wynik kilkudziesięciu procent, chyba z 60, było jakoś tak około 40%, około 40 zrealizowany również poziom realizacji zysków wcześniejszy. Widzimy, że kiedyś były też wyznaczane te poziomy, które skąd cena odbiła, czyli ten lokalny dołek, no prawy dołek, bo cena tutaj niżej zjechała, więc ładnie to było wyznaczone, nawet nie wiem kiedy już w sumie, ale będę to zapisywał sobie również dla Was. Do statystyk i do podsumowań. W każdym razie wyznaczona strefa, która może utrzymać cenę przed dalszym ruchem, aniżeli za bardzo już nic nie widać. Jeżeli chodzi o potencjalny poziom realizacji zysków, no to mamy tutaj właśnie 94 dolary na tą chwilę. I LV swoją drogą kiedyś miałem. Chyba miałem ten token dawno temu. Chyba ja Żąbek go kiedyś podawał. Tak, pa, tak, tak. O jezu, ale to pospadało. Masakra. Pamiętam, że kupowałem przy chyba przy 100 dolarach, a to zrobiło, o Jezu, o Jezu, co tu się wydarzyło, panie kolego, brak analizy, brak analizy, brak analizy, bo tutaj nic nie widać, dokąd to może spaść tak naprawdę, także sorry Gregory, ale nie będzie analizy, i LV, i LV, takie alty, wiecie, niszowe, jakieś mniejsze, je dosyć fajnie się analizuje, kiedy rynek jest wzrostowy, Dlaczego? Dlatego, że te ruchy spadkowe nie są tak, m, są bardziej do przewidzenia niż w takim rynku, jakim teraz jesteśmy, gdzie po prostu alty szczególnie takie dostają mega, mega po dupie. No Zobaczcie, z 1800 dolarów na 42 dolary. To po prostu nie ma co analizować. Tu żadna analiza, znaczy nie żadna. Niektóre analizy się sprawdzą, ale jest to loteria, więc nie podejmuje się tego, bo po co? Nie ma sensu. Także nie pomogę akurat jeżeli chodzi o tą analizę. Okej, okay. to by było na tyle. Widzimy się, widzimy się, widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia, do usłyszenia, wbijajcie na Instagrama. Niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.